Hej, hej, spójrzcie na moje biurko i przestrzeń, jak obecnie wygląda. A wszystko za sprawką naszej Gosi z kanału GretaArtStudio. Po dzisiejszym live'ie, na którym wykonywa karteczki świąteczne, no to jakoś musiałam po prostu usiąść i też je wykonać. Tak mnie zachęciła. Chociaż no w lipcu, wiecie, dla zasady Christmas in July wykonywałam jakąś pracę bożonarodzeniową. Tak bodajże. Jednak większość materiałów tych świątecznych mam w osobnych kartonach spakowanych na obecną chwilę zapewne z tyłu. To troszeczkę sobie pobiegałam po pracowni, po magazynach, czyli po pokojach, po moim mieszkanku, między wykonywaniem codziennych prac, takich, wiecie, naszych zwykłych kobiecych, gotowaniem, sprzątaniem, praniem i tak dalej. No i powiem Wam, że również jesteśmy w trakcie remontu, troszkę malowania w pokojach, więc różne rzeczy nam się w tym momencie odnajdują, o których często zapominamy. I mnie na przykład odnalazły się takie papiery zakupione też w Akcjonie w dawnych <laughs> czasach, powiedzmy. Podobały mi się, ale no, zwłaszcza te bajkowe, tak, dla dzieci. Ale powiem Wam, że no, z wykorzystaniem ich u mnie było bardzo, bardzo trudno. One są wesołe, te niektóre bynajmniej grafiki, ale no, pomysłów na nie nie bardzo miałam. Zazwyczaj po prostu przy zajęciach z dzieciakami wyrywałam te karteczki, dawałam im w formie, powiedzmy, jakiejś tam nagrody. Dzieci zawsze się cieszą z czegoś takiego. No to, co one potrafiły wykombinować z tych papierów, no to po prostu bajka. Niestety nie jesteśmy w stanie wrócić do tych swoich czasów, kiedy byliśmy dziećmi i wyobraźnia nas ponosiła na różne sposoby.
Ale <laughs> oszukałam sporo innych też materiałów. Część tutaj będzie wykorzystana w tych kartkach, które robiłam sobie w międzyczasie. No i po kolei, pomalutku będę Wam pokazywała, co dzięki Gosi albo przez Gosię ja mówię dzięki. Co wykonałam w ciągu dnia, tak jak mówię, pomiędzy obowiązkami, tak? Czyli tam zupka się gotowała, był czas, żeby się dogotowały ziemniaczki, to robiły się karteczki, trzeba było pomieszać, no to się tam coś poczytało, czy dooglądało. No i właśnie u mnie tak zwykle upływa dzień codzienny, poza oczywiście rozmowami z rodziną i tak dalej. I tak powiedzmy, tu na początek pokazuję Wam te najprościejsze, które no wiadomo, na początek miałam, to są zestawy akcjonowe, tak, do wykonywania kartek i naprawdę sporo tych kartek bardzo szybciutko mi poszło. Na pewno na jakąś kolejną akcję charytatywną się przydadzą, no bo aż tylu chyba znajomych, chociaż gdybym chciała, to bym też rozesłała, ale te raczej będą na jakąś akcję charytatywną dla fundacji. Tak, a tu już są właśnie próby wykorzystania tych Disneyowych. Wykonałam je naprawdę bardzo prosty sposób. Jedynie z jednych arkuszy docinałam tło, no a te grafiki, które są naprawdę wyraziste, no to są na wierzchu. Tu postanowiłam jednak potuszować odrobinkę tło, aby od bazy się troszeczkę jednak odbijało, tak? Ale poza tym nie zrobiłam nic więcej poza dodaniem napisu. Myślę, że wystarczy. Podobnie jest tutaj, chociaż tych warstw jest o jedną więcej, tak? No i odrobinkę świecidełek dodałam tu na czubeczku choinki. Serduszko zamiast z napisem Christmas zamiast innego napisu. Tak to by było z tych bloczków.
Natomiast tutaj też mam jeszcze przygotowaną karteczkę taką z tych bloczków. No i tu powiem Wam, że troszeczkę mam zachwostkę. Siedzę i myślę, znaczy, przepraszam, siedziałam i myślałam, bo teraz jest odłożona, który element tutaj podawać, dodawać i który napis. Jakoś tak bardziej mi to, najbardziej mi to pasuje. Tylko napis jeszcze podbiję jakimś kolorkiem i myślę, że w ten sposób będzie, ale mimo wszystko pozostawiam tą karteczkę niewykończoną. Czasem właśnie tak mam, że kiedy nie jestem całkowicie pewna, może całkowicie, kiedy po prostu nie jestem pewna, jak kartkę wykończyć, a akurat tak jak teraz żaden czas mnie nie goni, bo kiedy goni czas, tak jak dawniej, że trzeba było wysłać na jakiś termin do fundacji, aby w momencie odpowiednim mogły trafić prace, no to trzeba było się prężniej skupiać. Czasami nie wychodziło mi tak, jak na przykład chciałam. To teraz mam tą większą swobodę, tak? Bynajmniej dzisiaj, że mogę sobie na luzie potworzyć. Nic mnie nie goni, nie przyspiesza. I też na przykład no mam tą kolekcję Christmas Stories mintajową. No i te karteczki, powiem Wam, że bardzo mi się moim zdaniem udały i wykonałam sobie mały format do zwykłej koperty w ten sposób. To jest też tylko karteczka użyta jako tło. No i tutaj motyw z kolekcji z napisem. Jedynie malutkie kompozycje kwiatowe i te ozdobne z wycinanek dołożone, aby coś się na karteczce działo. No, w sumie tylko ten kwiatuszek, prezencik i ten dzwoneczek piernikowy są na kosteczkach. Więcej nic nie chciałam podwyższać. Tak wiecie, aby do kopertki się po prostu zmieściło. A druga karteczka z tej kolekcji wygląda w ten sposób. Jest już na bazie 15 na 15. No i tutaj po docięciu tych kart pozostawały mi takie paski. Starałam się je wszystkie wykorzystać. Jedynie te kółeczko tutaj jest z magicznej kartki użyte, ale fajnie się komponuje. Malutka, o ta Kubeczek z czekoladką jeszcze nie wiem, jest niedoklejony, bo właśnie też zastanawiam się, czy go dodać, ale chyba go dodam, ponieważ mi się podoba. I napis podbity w ten sposób, więc to jest z tej kolekcji. A poszukując jeszcze innych elementów, a zobaczcie, znalazłam coś takiego zabytkowego. Czekajcie, uda mi się. O, tu. Zobaczcie, czy mi się uda przybliżyć. Znalazłam coś takiego. Certyfikat od Mariusza Gieryszewskiego. Fantastyczna sprawa, naprawdę. Mariusz potrafi też <clears throat> te swoje zajęcia prowadzić na wesoło. A teraz Scrapboysi prowadzą akcję kolejną, swoją charytatywną dla jednej z naszych koleżanek skraperek. Polecam Wam, zajrzyjcie tam. Ok. Poszukiwałam zupełnie czegoś innego, a znalazłam i dosznupałam się na przykład takich swoich też już kilkuletnich zestawów warsztatowych, które prowadziłam w muzeum. No i tu mam kolekcję do tych warsztatów, również mintajową. Przepraszam, że tak szeleści, ale to jest kolekcja Sweetest Christmas. A jedynie te kartki do kalendarza adwentowego, bo to było w formie grudniownika album robiony. Dodawałam. I no w sumie nawet chyba bym, może bym nie otworzyła te albumy. Kilka tych zestawów mi zostało. Gdzieś musiałabym poszukać zdjęcia, ale mi się nie chce. Przez co, no mówię, zobaczcie, jest tu tyle tego, o, spadło, <laughs> spadło, niech leży. Tyle tego dobra. Więc no kartki wykonam, tak? Kartki wykonam. Tu ja do warsztatów, powiedzmy zajęć z paniami w muzeum czy z dziećmi robiłam, no to zawsze starałam się wszystkie elementy układać, wiecie, tak etapowo, jak są potrzebne. Tak widzicie, tu wszystko jest podocinane, również wiele tych elementów tutaj było podocinanych, no bo pracowałam akurat z takimi osobami, które naprawdę nie miały kontaktu ze scrapbookingiem.
Czy właśnie tak jak dzieci, no z takimi maluszkami by sobie nie poradziły. No i sobie na przykład wyszczupałam te dwie karteczki. O, świetnie mi to pasują. I teraz z nich chciałabym może wspólnie z Wami wykonać karteczkę, tylko bazę sobie jeszcze jaką przygotujemy, zieloną, nie za jasna. Złotą wyciągnęłam wcześniej. Ogólnie mogłaby być, ale wiecie co, chyba najbardziej będzie pasowała kraftowa. Ja tu na albumie używałam ciemnozielonej, ale już tych papierów chyba raczej nie mam. A gdyby wykorzystać to jakoś tak, w ten sposób. No nie, tak nie. To by to był środek kartki. Czekajcie, już zobaczymy jeszcze. O, mam tu w swoich zasobach, jakie mam krafty. Na przykład. Tak ciemnozielonego nie mam. Mam kraft. <clears throat> Mam kraft. Ups, spadło, niech leży. Mam te grube arkusze. Dobra, spróbujemy na krafcie. Tylko że to po prostu nie będzie. Bo to z jednego arkusza nie będzie 15 na 15, tylko 14 i 8 na 14 i 8. Ale nic nie szkodzi. Podocinam papierki i wrócę.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you, loved by you. Loved by you. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my streets. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you.
Tak wygląda karteczka.
Loved by you.
Tak wygląda finalnie to wygląda tak, jak Wam pokazywałam.
Loved by you.
No jak widzicie, brakuje jeszcze mi tu napisów na pewno. Ja właśnie z napisami to chyba mam największy problem. Ale w każdym bądź razie karteczka wygląda tak. Tu mam zamiar dociąć sobie coś z tych papierków. <clears throat> Akurat te docięte do albumu są za małe, ale wykorzystam sobie coś z tej kolekcji. No, to będzie całkiem niezłe. <laughs> I będzie całkiem niezłe na kolejną kartkę. Ale nie, no dobra. Jest bardzo późno, pójdę już spać za chwileczkę sobie. A co do tej karteczki, tak powiedziałam, brakuje mi napisu.
No i właśnie czasem jest tak, że lepiej tą pracę taką niedokończoną pozostawić sobie, to znaczy zrobić zdjęcie. Ja akurat często o tym zapominam, ale dobrze sobie jest zrobić zdjęcie. Tu z tego Mikołaja, który mi się podobał, zrezygnowałam, ponieważ tutaj go dałam. No i tak on nie powinien tu jednak mimo wszystko być. Nie pasuje. I czasem, tak jak powiedziałam, warto naprawdę pozostawić taką sobie pracę, iść odpocząć, zjeść coś dobrego, <clears throat> porozmawiać z innymi, pooglądać filmy i dopiero wrócić do tej pracy, której jesteśmy niepewne, a na pewno wówczas inne pomysły niż mamy, aby zakończyć na tym etapie. Nam powstaną, no zobaczcie, no to takie maleństwa. Tini, tini, tiny, tiny maleństwa. Też będą robiły różnicę. Aha. Nie wiem, pokażę wam, bo to jest stara kolekcja, niewiele was pamięta. Może tu tych maleńkich elementów jest naprawdę mnóstwo. I ja te elementy nazywam zapychaczami. I może właśnie kiedy je sobie podocinam, to będę tak je tu sobie pomalutku doklejać. No, szkoda właśnie, że akurat te papierki, jak wiecie, mintajowe uwielbiam, ale one się rozwarstwiają. Scrapboysi mówią, że się ich papiery nie rozwarstwiają. Tych elementów pop-upów jeszcze nie miałam, więc chyba będzie trzeba wypróbować. O, taka feterka by tu na przykład pasowała, ale tak powiedziałam, najlepiej taką pracę po prostu, której nie jesteśmy pewne, pozostawić sobie.
Niech odpocznie. Tylko wykonać zdjęcia. Tak, ten napis by mi tu na przykład pasował. I po wypoczynku spojrzeć na nią innym okiem. Wówczas zapewne jakieś pomysły jeszcze nam inne powstaną i praca się nam uzupełni. W każdym bądź razie karteczek świątecznych u mnie multum. Dzięki Gosi. I tylko czekać na moment, kiedy się je przekaże czy powysyła. Życzę Wam twórczych wieczorów, dobrych snów i zapraszam, jeżeli będziecie jeszcze mieli ochotę mnie oglądać, do kolejnego filmu. Dobranoc.